Święty Mikołaj nie przypomina w żadnym wypadku krasnala ubranego w czerwony kubraczek, czerwone portki z białym obszyciem. Nie mieszka w Laponii, nie ma żony Mikołajowej, nie jeździ na saniach ciągnionych przez renifery. To są wszystko bujdy, które należy włożyć między bajki. Prawdziwy święty Mikołaj to postać w żadnym razie nie z bajki. To postać autentyczna, to jest prawdziwy święty, który być może nawet wcale nigdy nie widział śniegu. Przyszedł na świat około roku 270 po narodzinach Chrystusa i urodził się na terenach Azji Mniejszej, w krainie zwanej Licją, w mieście Padara. I tam przyszedł na świat jako dziecko bardzo zamożnych rodziców. Bardzo długo starali się o dziecko, nie w dzisiejszym słowa znaczeniu, tylko starali się poprzez posty, poprzez jałmużnę i poprzez cierpliwą modlitwę. I ich modlitwa została wysłuchana. Przyszedł na świat mały Mikołaj, który na chrzcie dostał imię po swoim wujku, który był biskupem Miry. I to dziecko już od najmłodszych lat, od pierwszych chwil życia pokazywało swoją niezwykłą pobożność odziedziczoną po rodzicach. Mianowicie są przekazy, są legendy, że po chrzcie świętym, kiedy został włożony do kąpieli, to podniósł się na własnych nóżkach. Inne przekazy mówią, że ukląkł i modlił się. Są legendy, które opowiadają, że wzorem swoich rodziców, którzy pościli nie tylko w piątek, ale również w środę, mały osesek Mikołaj w środy i piątki ssał mamy pierś tylko raz dziennie i to tylko wieczorem. Także był wychowywany na młodego człowieka, który posiadał zarówno rozległą wiedzę, ale także kształcony był w Piśmie Świętym. Mikołaj jako dziecko wyróżniał się wieloma zdolnościami. Uczył się najpierw w domu, a potem poszedł pod opiekę swego wuja biskupa z Miry i uczył się również bardzo, bardzo starannie Pisma Świętego. Jako młody człowiek bardzo dobrze Pismo Święte znał i rozważał, czy nie zostać eremitą.
Kiedy miał około 30 lat, wtedy wybuchła epidemia w jego rodzinnym mieście, która pochłonęła niestety również życie jego rodziców. I został sierotą bardzo, bardzo majętnym. Zastanawiał się, co zrobi z tak wielkim majątkiem. Postanowił wtedy, że uda się w podróż do Ziemi Świętej. Podczas podróży morskiej wydarzył się wielki sztorm. Doszło do wielkiego sztormu i wszyscy, którzy byli na statku, łącznie z załogą, bardzo bali się, że dojdzie do katastrofy. Wtedy Mikołaj zaczął bardzo się modlić i wtedy burza ustała i szczęśliwie dopłynęli. Powróciwszy z podróży do Ziemi Świętej, postanowił, że wstąpi do Miry, do katedry w Mirze i pomodli się, dziękując Panu Bogu za szczęśliwą podróż. Tak się złożyło, że w tym czasie dokonywano w Mirze wyboru nowego biskupa. Pewnej nocy przyśnił się najstarszemu z tego kolegium Pan Jezus, który powiedział, że biskupem ma zostać ten, który następnego dnia pojawi się jako pierwszy w kościele, zaraz o świcie. I tak się stało, że tym człowiekiem, który wszedł do kościoła, był właśnie Mikołaj. Mikołaj, który rozważał życie eremickie, życie pustelnicze, został wybrany na biskupa. Na początku bardzo się wzbraniał, mówił, że ma inne plany, ale w końcu przystał na to, że wybrano go biskupem i zasłynął jako biskup, który był bardzo blisko swoich wiernych, który wspierał ich nie tylko radą, nie tylko różnej pomocy udzielał, ale także zasłynął z dobroczynności, z tym, że właśnie postanowił dzielić się swoim majątkiem. Najsłynniejszą legendą dotyczącą świętego Mikołaja jest ta o wybawieniu trzech panien od nierządu, ponieważ ich ojciec był bardzo biedny, nie mógł żadnej z nich sprawić posagu, więc żadna z nich nie mogła wyjść za mąż i zdesperowany ojciec był gotowy wysłać je po prostu na ulicę, żeby zarabiały pieniądze. Dowiedziawszy się o tym, biskup Mikołaj postanowił, nie afiszując się absolutnie ze swoim zamiarem, podrzucić im w nocy, kiedy spały, złoto. Niektóre opowiadania mówią o złotych kulach, inne wersje tego opowiadania mówią o złotych, grubych pieniądzach.
O złotych, grubych monetach i tak są przedstawiane w ikonografii, na różnych obrazach, rzeźbach, które w mojej książce można bardzo dużo tych przykładów zobaczyć. Kiedy widział jakąś biedę, widział niedostatek, to przychodził z pomocą niedostrzegany. Można powiedzieć, że różne dary podrzucał. I z tego wziął się zwyczaj obdarowywania się w dzień Świętego Mikołaja. To również miało swoje konsekwencje później w historii, kiedy choćby weźmiemy przykłady Bractw Miłosierdzia i tego najsłynniejszego, które działało w Krakowie, a które założył ksiądz Piotr Skarga. I w roku 1588 powstała nawet skrzynka Świętego Mikołaja, która bezpośrednio nawiązywała do opowieści o trzech pannach. Że możni obywatele Krakowa wrzucali do tej skrzynki różne datki, żeby właśnie 6 grudnia, w dzień Świętego Mikołaja, te skrzynki otworzyć i móc te pieniądze, które zostały w nich zebrane, podzielić na panny potrzebujące pomocy, ponieważ nie tylko posag był potrzebny dziewczynom, które chciały wyjść za mąż, ale również takim, które chciały wstąpić do zakonu. Więc ta skrzynka Świętego Mikołaja miała swoje bardzo wielkie znaczenie. Najsłynniejsze sanktuarium Świętego Mikołaja znajduje się we włoskim Bari, a nie w Mirze, co jest o tyle może być zaskakujące, że święty Mikołaj zmarł w Mirze około 345 roku i spoczywał w tamtejszej katedrze, ale kiedy napadli na miasto Saraceni i groziło to, że szczątki świętego Mikołaja zostaną zbezczeszczone albo zostaną gdzieś wykradzione i wywiezione, to w roku 1087 roku zostały wywiezione statkiem i przybiły do wybrzeża Bari i tam specjalnie została zbudowana świątynia ku czci świętego Mikołaja i do dzisiaj 6 grudnia są tam obchodzone wielkie święta ku jego czci i pobierana jest tak zwana manna. Jest to substancja, która sączy się cały czas, wydobywa się z grobu świętego Mikołaja, mimo że ten grób jest szczelny, nie ma żadnej możliwości, żeby jakakolwiek substancja mogła się stamtąd wydobywać. Na początku myślano, że jest to olej, nazywano to też oleum.
Ale później okazało się, że to jest, po badaniach, które przeprowadzono, okazało się, że to jest czysta, krystaliczna woda, ale nazywana jest do dzisiaj manną. Jest to relikwia, którą właśnie można dostać tam w Bari każdego roku 6 grudnia i jest też błogosławieństwo relikwiami świętego Mikołaja. Jest reportaż z tych uroczystości w naszej książce, naszej, bo mówię, ponieważ jest to książka, którą wydałam razem z panem Adamem Bujakiem, który opatrzył ją wspaniałymi ilustracjami, na których możemy zobaczyć przeróżne figury, przeróżne obrazy przedstawiające świętego Mikołaja, przedstawiające jego cuda. Nie tylko w Bari, ale w wielu, wielu polskich sanktuariach, wielu polskich kościołach, których poświęconych świętemu Mikołajowi jest aż 327, więc są to wspaniałe dzieła sztuki, niektóre znajdują się również w muzeach. Warto też pojechać w Polsce do Pierśćca, gdzie znajduje się wspaniałe jego sanktuarium, to jest na Śląsku Cieszyńskim. Jest tam łaskami słynąca rzeźba, o którą właśnie w dzień świętego Mikołaja przychodzący wierni pocierają białymi chusteczkami i zabierają ze sobą do domu na znak błogosławieństwa. Tych zwyczajów opisanych w książce jest więcej, dlatego zachęcam Państwa serdecznie do przeczytania tej książki, do obejrzenia wspaniałych ilustracji i do poznania prawdziwego świętego Mikołaja, świętego z krwi i kości.